Zakopał gruzem wejście jedyne. Więc trzeba będzie iść przez taśmociąg. Trochę się trzeba będzie nagimnastykować. Chyba najbardziej ek- ekstremalny urbex. Prawdopodobnie swego czasu były tutaj takie dwa otwory na rękawice do ruszania tych wszystkich fiolek. Jak ktoś wie, do czego mogła służyć kotłownia, laboratorium w kotłowni, to niech koniecznie da znać. Eksploatacja, no mnóstwo tego wszystkiego jest. Ogromne piece, kotły. Możemy sobie otworzyć. Regulator poziomu wody w kotle, blokada palnika, brak gazu, ciśnienie maksymalne gazu. Robi to robotę i to przepotężną. Mnóstwo w miarę świeżych instalacji. Magneto odmulacz. Skrzynka sterownicza, pompa obiegowa, pompa uzupełniająca podstawowa, rezerwa, kominy, oświetlenie, oczyszczalnia ścieków. Ale tu bardzo śmierdzi, to chyba jednak nie są przetwory, tylko jakaś chemia z laboratorium. Witam wszystkich bardzo serdecznie. Ja jestem Lordacz i zbliżamy się właśnie do opuszczonej kotłowni szpitala. Naprawdę gigantycznego. Musimy jakoś próbować się tam dostać. Co z tego co wiem wcale nie jest łatwe. Są również graffiti, ale są również kamery i kilku ochroniarzy. Więc jedno wyklucza drugie. A tu jest nasz cel. Z drugiej strony jest również potężny komin. Zakaz wstępu, niebezpieczeństwo. I mnóstwo ostrzeżeń. Aha, zakopał gruzem wejście jedyne. Więc trzeba będzie iść przez taśmociąg. No. Teraz, żeby tutaj przejść, trochę się trzeba będzie nagimnastykować, ale całe szczęście dalej schodki się już trzymają. Jesteśmy. Ale to wszystko lata. Chyba najbardziej ek- ekstremalny urbex, z jakim miałem do czynienia. Ale jest wejście.
I przy okazji najbardziej brudny urbex. Ale udało mi się dostać do środka. Nie wziąłem rękawiczek, ale w związku z tym, że wejście tutaj do najprostszych nie należy, jak widzieliście, obiekt jest naprawdę dobrze zachowany. Tutaj mamy przejście, pomieszczenie, halę, w której znajdował się taśmociąg, który wjeżdżał tędy i przerzucał węgiel do kotłów. I tutaj mamy już wloty sypy do kotłów. Dlatego nie będę się tam zbliżać. Widzimy, wszystko jest naprawdę jeszcze nietknięte przez złomiarzy, jedynie przez graficiarzy. To mi wygląda trochę na instalację do usuwania spalin, nieczystości po prostu z tego całego obiektu, bo takie kotłownie naprawdę mnóstwo tego typu syfu produkowały. I mamy góry kotłów. Zaraz postaramy się znaleźć drogę na dół. Widzę, że są tutaj odciski butów. A my jesteśmy na samej górze kotłowni. Trafiliśmy na klatkę schodową. Będziemy kierować się na sam dół. Wiem, że jest to skrajnie głupie to, co ja robię, chodząc tutaj samemu, ale po prostu nikt z mojego otoczenia nie interesuje się urbexem. Więc niestety trzeba sobie radzić w taki sposób. Mamy pomieszczenie wielkie, najprawdopodobniej jakiegoś węzła cieplnego, gigantycznych zbiorników oraz szafek pracowniczych, pewnie palacze, palacze kotłowni mogli się tutaj przebierać i przy okazji konserwować te instalacje, które się tutaj znajdują. Tych szafek jest tutaj naprawdę dużo. Wytwórnia urządzeń wiosłowych, Radom. Czy będzie powiedziane, co to jest za maszyna? Przejdziemy z powrotem. I chyba my musimy kierować się cały czas na dół, jeśli chcemy dostać się do pomieszczeń kotłowni. O, jest i laboratorium. W sumie również obowiązkowy element w większych kotłowniach, ciepłowniach i tego typu rzeczach. Jeszcze do niedawna wchodziło się tędy, no ale wejście teraz zasypane jest gruzem. Celowo. Mamy wielką gablotę. Prawdopodobnie swego czasu były tutaj takie dwa otwory na rękawice do ruszania tych wszystkich fiolek z chemią. Octan sodowy, chlorek wapniowy. Jak ktoś wie, do czego mogła służyć kotłownia, laboratorium w kotłowni, to niech koniecznie da znać. Kolejne regały na substancje chemiczne, pozostałości, fiolki, chemia, ogólnie sprzęt laboratoryjny. Słyszę jakieś krzyki, ale wydaje mi się, że to z działek, bo zaraz obok są działki rodzinne oraz budowa. Podejdziemy teraz wzdłuż korytarza. Zobaczymy, co się tutaj kryje. Widzę tysiące dokumentów, których nawet nie będziemy przeglądać. Pomieszczenia archiwalne, pomieszczenia biurowe, również niezbędne do funkcjonowania kotłowni. Naprawdę mnóstwo tu jest tych wszystkich dokumentów i być może sterownia całej tej kotłowni. Eksploatacja, regeneracja, jakość wody w normie. Woda ze studzienki, kondensat, eksploatacja, no mnóstwo tego wszystkiego jest. Obsługa całej tej kotłowni wymaga naprawdę tysięcy różnych dokumentów. Ogromny przycisk anty przeciwpożarowy. O, i mamy wejście na halę kotłów. Tu jeszcze przy okazji widzę, że mamy szatnię. Szatnia kolejna. Naprawdę jak na taką małą ciepłownię, no to mnóstwo pracowników tutaj pracowało, patrząc na to, ile szatni tutaj było potrzebnych. I mamy również natryski. Prysznice, widać, że bardzo stare również, wyłożone drewnem. To jeszcze widzę pokój socjalny. Mamy fotel obroc- obracający.
I po prostu takie pomieszczonko, no pewnie można było sobie tutaj zrobić herbaty, kawy, telewizję pooglądać. Mnóstwo złomu na podłodze. I jakieś tutaj rozpiski. <gasps> O, to są jeszcze gość te nazwiska pracowników i równe, równe działy. Sterylizacja, elektryk, lekarz, socjalny, klimatyzacja, brama, solidarność, pralnia, hala, kierownik, dział gospodarczy, apteka, magazyn główny, stołówka, kadry, płace, główna księgowa. Hmm. Wychodzimy z pokoju socjalnego i jesteśmy w końcu na hali kotłów, czyli na najciekawszym elemencie całej tej ciepłowni. Ogromne, ogromne piece, kotły. Możemy sobie otworzyć. Tu mieliśmy najprawdopodobniej podajniki swego czasu, czyli właśnie tutaj trafiał węgiel z taśmociągu u góry. Mamy również wejście do góry kotła, ale raczej sobie je odpuszczę. Ale naprawdę, jak widzicie, jest to przeogromny obiekt. Wow. Tam mamy najciekawszą część całej kotłowni. Tu jeszcze widzę jakąś instrukcję B H P. Nie. Instrukcja pierwszej pomocy, jeszcze bardzo stara, oryginalna z P R L u. Instrukcja ratowania porażonych prądem elektrycznym. Mamy tutaj okna do kotłowni i przejście na halę główną. Najciekawszą, gdzie mamy już kotły nowszego typu, kotły najprawdopodobniej gazowe lub jakieś parowe, ewentualnie olejowe. Mamy tutaj nawet szafy rozdzielcze, magazyn, kocioł dwa, pompa ekonomizera, wentylator nagrzewniczy, wyłącznik awaryjny. Kotły również ogromne, pomarańczowe, z palnikami, które są większe ode mnie. Na zdjęciach wydawało się to trochę mniejsze, ale teraz jak na to patrzę, to jest to naprawdę przegigantyczny obiekt. Przegigantyczne kotły parowe, dobrze zachowane. Cała sterownia. Spójrzcie tylko na to. Wow. Regulator poziomu wody w kotle, blokada palnika, brak gazu, ciśnienie maksymalne gazu, przeciążenie palnika, odblokowanie, kontrola szczelności, czujność płomienia, wybór paliwa. Wow, pompy zasilające. Tutaj to samo. Regulator poziomu wody w kotle. Naprawdę ładnie to wszystko wygląda. Dobrze zachowane szafy sterownicze i kotły. Kotły Jak już wspominałem, zaraz się dowiemy być może jakie Weissmann Turbomat po niemiecku. Nie skapniemy się, ale rok produkcji dziewięćdziesiąty ósmy. Więc dosyć stare. Wyglądają na dosyć nowsze. Cała instalacja ogrzewania, ciśnienie w kolektorze i wyjście do komina, którego mogliście już zobaczyć, ogromnego komina. Zawory już oczywiście zastałe, nie ruszą. Być może cały węzeł cieplny, kolejny wyjście do komina i przeróżne tysiące wręcz dziwnych instalacji, o których pojęcia nie mam. Energem. En- Engorem. Ha. Naprawdę możecie zobaczyć, jakie to jest kolosalne. Wyjście już stąd niestety nie, nie wyjdzie, ale no, robi to robotę. Robi to robotę i to przepotężną, cały ten wręcz niesamowitych rozmiarów obiekt. Cała ta kotłownia swego czasu obsługiwała szpital, jak już wspominałem. Ogromny szpital, jeden z w ogóle większych w okolicy, być może nawet w województwie. Szpital ogromny, składający się z terenu o praktycznie kilku kilometrach szerokości. Kotły robią naprawdę okazałe wrażenie. Tak samo ich rozmiar. Masa kabli na podłodze. A ja będę musiał chyba kierować się do wyjścia. Powolutku. Porobimy oczywiście foty i raczej już będziemy się z tej kotłowni ewakuować. Spójrzcie tutaj, jak pięknie widać, że natura przejmuje ten cały obiekt. Paprocie rosną w środku budynku, w środku kotłowni i mamy wielkie drzwi do pieca. Naprawdę obiekt robi wrażenie, jest bardzo ładny, industrialny. Tylko to wejście do środka było dosyć ciężkie, no ale całe szczęście daliśmy radę. Jeszcze będziemy musieli zejść po tym taśmociągu. Chyba że mamy jeszcze jakieś przejście niżej. O! Oczywiście, że mamy jeszcze przejście niżej. Czyli jednak to może jeszcze nie koniec tej eksploracji.
A na niższych partiach mamy antenę satelitarną i drzwi techniczne. Aha, i zawory. Najprawdopodobniej jakieś główne zawory. Te jeszcze działają. Można nimi poruszać. Mamy również wielką taczkę, podobną do tych, które służą do zbierania złomu. I piwnicę nawet. Piwnica w kotłowni. Zastanawiające. Mamy główną sterownię całej tej kotłowni. Robi robotę. Mamy kolejne pomieszczenie socjalne. Mamy nawet telewizor i fotele. Kolejne pomieszczenie socjalne i najprawdopodobniej instalację do od, no do wentylowania całego tego pomieszczenia, całego tego budynku kotłowni, które musiał wytwarzać swego czasu naprawdę masę spalin. I kolejne... Wow! <gasps> Co jest? Ja myślałem, że to już wszystko. A tu mamy najprawdopodobniej całą stację uzdatniania wody. O czym świadczą te wielkie zbiorniki. Najprawdopodobniej na chlor. Magneto-odmulacz. Przeogromne pomieszczenie, również być może służące do rozdzielania całego tego ciepła, ciśnienie na tłoczeniu pomp, kondensacja, mnóstwo w miarę świeżych instalacji, gorąca powierzchnia, wszystko po angielsku, gigantyczny zawór, nie ruszę go, ogromne zbiorniki, najprawdopodobniej na ciepłą wodę i drzwi zamknięte, być może prowadzące na zewnątrz. Wow! Kolejna dosyć świeża skrzynka sterownicza, pompa obiegowa, pompa uzupełniająca podstawowa, pompa rezerwowa, cyrkulacyjna, pompa rezerwowa, termometry, Sigma Y R. Ciekawie. Idziemy dalej. Naprawdę obiekt wydaje się nie mieć końca. Jest przeogromny. Zbiornik na wodę. I przejście w dół. Ale gigantyczne w ogóle grube rury. Centralne ogrzewanie, powrót. I okna zamurowane.
Pójdziemy, zobaczymy jeszcze tą piwnicę i będziemy się chyba zbierać. Bo już nic więcej tutaj... O! Rezerwa, kominy, oświetlenie, oczyszczalnia ścieków. Hmm. Zobaczymy piwnicę. Widzę, że przetwory tradycyjnie. Nie, nie ma tunelu. Ale tu bardzo śmierdzi. To chyba jednak nie są przetwory, tylko jakaś chemia z laboratorium. Więc nie będziemy się tutaj zbytnio gramolić. Tylko po prostu idziemy z powrotem do wyjścia z tego obiektu. I z powrotem musimy się przeczołgać przez dziurę. Tu jeszcze mogę sobie zrobić fotę w sumie. Bo ładnie mamy zamszony, zamszoną halę. I słońce, które nam dzisiaj wyjątkowo sprzyja, jeśli chodzi o robienie fot. No to teraz będziemy brudni. O, jakby to zrobić? Żeby się zbytnio nie ubabrać. No jestem. Wleść zawsze jest łatwiej niż zleść. Taka prawda. Chociaż wiem, że naprawdę wiele ludzi tędy chodzi, pomimo tego, że cały ten taśmociąg się chwieje. Nie będę już się tam pchał na dół, tylko po prostu zesko- zeskoczymy. Wow. Tu jest kostnica. Nie wiem, co ona robi w budynku z kotłownią. Udało mi się wejść do prosektorium.
Co to za maszyna? Skrzynka sterownicza już nieczytelna. Ewentualnie jest to piec do kremowania ciał. Ale wątpiłbym trochę w to. Tu jeszcze widzę, możemy zobaczyć kotłownię od boku, jak wygląda. Tam już widzę samochody. Zobaczymy jeszcze ten mały biały budynek i spadamy. Ale śmierdzi. A my jesteśmy pod okiem kamer, więc będziemy stąd ewakuować. Bo po tej drodze jeździ ochrona. Dlatego jest ona taka czysta. Tak czy siak. Mam nadzieję, jeśli wam się spodobał ten film, zostawicie łapkę, zostawicie subskrypcję, ewentualnie jakieś wsparcie. Nie pogardzę. I mam nadzieję, że widzimy się już niebawem.